Psalm trzeci. Psalm Dawida. Panie, jakże się namnożyło moich nieprzyjaciół. Jak wielu powstaje przeciwko mnie. Wielu mówi o mojej duszy, nie ma dla niego ratunku u Boga. Ale Ty, Panie, jesteś moją tarczą, moją chwałą, tym, który podnosi moją głowę. Swym głosem wołałem do Pana i wysłuchał mnie ze swojej świętej góry. Położyłem się i zasnąłem i obudziłem się, bo Pan mnie podtrzymał. Nie przestraszę się dziesiątków tysięcy ludzi, którzy zewsząd na mnie nastają. Powstań, Panie, wybaw mnie, mój Boże. Uderzyłeś bowiem w szczękę wszystkich moich wrogów i połamałeś zęby niegodziwych. Od Pana jest zbawienie. Twoje błogosławieństwo jest nad Twoim ludem.